No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj mamy poniedziałek któregoś listopada. I już wam mówię, mamy 4 listopada po świętach. W sobotę wysłodki nam przywieźli. Także będę musiał się nimi trochę zająć. Akumulator będę musiał wziąć i ten. I tutaj do koparki wyrównać. W sobotę, nie, wczoraj nam przywieźli. Tylko akurat mnie nie było w domu. Na mieście byłem. Trzeba będzie to ogarnąć, te wysłodki. I co tutaj w sobotę trochę się wziąłem za porządki. Kultywator umyty. Wziąłem, podczepiłem kosiarki pod Forda i wydmuchałem. Wydmuchałem te kosiarki powietrzem i dzisiaj jest plan taki, żeby jeszcze umyć je karcherem. Tutaj no, od razu mówię, że taki zestaw latem jest niemożliwy ze względu na to, że tutaj nie mamy wałka. Nie ma wałka, także i tak. A ma naprawdę duże problemy, żeby podnieść tą kosiarkę przednią. Także to nie wchodzi w grę. Tutaj osłonę tymczasowo ściągnięte, bo tutaj dużo syfu się nazbierało. Trzeba było wydmuchać. Teraz tylko zostało umyć. No ale mówię, najpierw wezmę ten koparkę. Czekajcie, zobaczę, jaki tu jest akumulator. Tu jest ten większy. Dobra, tego nie będę brał. Do tej koparki wezmę ten mniejszy. Tylko żebym wiedział, gdzie jest ten mniejszy. A nie, dobra, w koparce jest chyba, bo ostatnio odstawiałem koparkę i chyba zostawiłem tam akumulator, także zaraz zobaczymy. No i plan jest taki, żeby ogarnąć w końcu tą wiatę już na zimę, żeby było wszystko ogarnięte, także to się postaramy zrobić w tym odcinku. Tylko najpierw mówię, wezmę koparkę i ten. Kurde, lędza brudna.
No, wezmę koparkę i się weźmie, ubije. Tylko zobaczę, czy na pewno jest akumulator. Nie ma. Kurde. A! Już wiem, do Forda ostatnio przestawiałem go. Brałem. Muszę ten wziąć i przełożymy do koparki. Odpalamy koparkę i lecimy to ubijać. Także widzimy się później. No i dobra. Pryzma tak mało wiele przykryta. Później jeszcze rzucę opony. Brat zaczyna oprzątek. A ja teraz wyciągnę Forda z kosiarkami i ten. Wyciągnę noże i podjeżdżam pod karchera. No i dobra. Ledwo podnosi tą kosiarkę z przodu. A, ręczny. No, bujanego go jeszcze trochę podniosłem, ale ogólnie Orbitrol teraz ma ciężko. Ale nawet fajnie wygląda z tymi kosiarkami, no ale... O! Zimny jeszcze. Kurde. Tutaj z tej strony lekki się zrobił ten ciągnik. Przód też czuję. Masakra. Zobaczcie, jak bokiem stanął. No, w sumie tutaj też jest w dziurze, ale tu trochę więcej powietrza. Dobra. Ściągam noże i zabieram się za mycie.
Idzie to bardzo ciężko. Tutaj rozkręcę te listwy, żeby pod tymi listwami też... Tutaj tą listwę to jest ciężko domyć. Bo co przekręcę. No i dobra, bateria mi się rozładowała. Poszłem po nową. Trochę już zrobiłem. To wszystko wyczyszczone. Tutaj wszystko. Ale widzę, tu się przydało jeszcze od spodu, ale to już nie będę się chyba aż tak bawił, żeby każde od spodu. Chociaż to jest najgorsze, gdzie chlapnę, to znowu gdzieś coś poleci. I się nie... A, tu jeszcze. Dobra, jeszcze trochę muszę popoprawiać. Kurde. No i dobra. Wyczyszczony tutaj od spodu. Najgorzej jak tutaj ziemia jest i myjemy i to wtedy wilgotne zostanie. No tu wiadomo jeszcze nie jest idealnie, ale już mówię. Już większość jest ten. Ten wał to też nie jest aż taki ważny. Teraz idę go przesmaruję i włączymy go na chwilę, żeby trochę pochodził. Żeby tam przy tych dyskach wodę też, no żeby wysuszyło po prostu. Dobra, szambo pompuje. Udało mu się właśnie dzisiaj zarejestrować Datsuna. Także już teraz będzie mógł legalnie jechać przez drogi. No. Tu z zewnątrz wygląda to dobrze. Ładnie się umyło. No tylko najgorzej ta listwa, żeby ją wyczyścić.
Nic, teraz będę musiał przekaźnik założyć. I ten. I tyle, dobra, zakładam przekaźnik i widzimy się później. Dobra, jednak będę musiał odczepić i podczepić do dużej T6, bo przekaźnik jest za długi, nie sięgnie. To znaczy, no, nie wsunę go tyle, żeby założyć, także trzeba go odpalić i złożyć. Dawaj jeszcze. Dobra. No to chodź. Niech tak chodzi przez chwilę, nie? Niech się ten obecnie. Ja to przesmaruję go tam na tych łożyskach. Ładnie smar wejdzie.
No, tu smar poszedł. Także jest ok.
No. No myślę, że już teraz nie możecie zarzucić, że źle przygotowane na zimę. No, myślę, że jest ok. Wał też wszędzie. Na te śruby. Listwa wszędzie zaolejona od spodu, od góry. Także jest ok, tak mi się wydaje. Tutaj, gdzie było trochę ten zjechane lakier. No tutaj, tu na tej płycie dużo nie zdziera lakieru. Z czasem tutaj ten wytrze trochę, ale tu na tych zawiasach. A tam już nie zrobię. A dobra, było robione już, także myślę, że jest ok. Aż kapie z niego. No, także co? Wszystkie śrubki. Jest git. No i dobra. No dobra. Cały proces tylnej kosiarki wam pokazałem praktycznie. Przednią zrobię już bez kamery. Tylko wam pokażę efekt końcowy. I w następnym filmie już będziemy układać, czyścić całą wiatę. Także na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!